Ho, ho, ho!
Dzień dobry, kochani. Chciałem wam przedstawić dwóch frontmenów z zespołu Po Słowie, bez której muzyka no, nie brzmiałaby tak i nie wyglądałoby to wszystko tak fajnie, jak jest. Mirek,
Witam wszystkich.
co byś jeszcze dodał?
Nic bym nie dodał.
<laughs> Jacek?
No ja to bym dodał, że słuchajcie nas, oglądajcie. Jedziemy do Kielc. 14 jest konkurs przy kominku. Uwaga, stąd wyleci ptaszek.
W międzyczasie.
I będzie niespodzianka, być może. Zapraszamy do oglądania, do śledzenia naszego kanału.
No i mamy już materiał przygotowany niebawem, może w styczniu, w lutym będziemy wchodzili do studia, żeby nagrać kolejną, drugą płytę. Zasoby pierwszej w poszukiwaniu ciszy jeszcze gdzieś tam mamy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, prosimy się zgłaszać. Dziękujemy. Pozdrawia Jacek i Mirek.
I ho, ho, święta.